Witajcie kochani, to jest kanał Poznajmy Pana, a to jest nasz vlog 29 z wyzwania 100 filmów w 100 dni. Dzisiaj krótki bardzo vlog, takie rozważanie do poduszki. Słuchajcie, chciałam Wam zaproponować do rozważenia fragment z Ewangelii Łukasza, z rozdziału, będzie rozdział 9, gdzie Jezus zachęca ludzi, zachęca albo zniechęca, <laughs> to różnie, ale powołuje ludzi albo zgłaszają się do niego ludzie, którzy chcą za nim iść. No i co ciekawe, Jezus nie wszystkich zachęca, nie wszystkim mówi chodźcie, chodźcie, ale czasem zniechęca ludzi, czy wręcz no, konfrontuje ich z pewną ceną związaną z pójściem za nim. Tak jak Jezus na przykład mówi w innym fragmencie, że kto nie wyrzeka się wszystkiego, co posiada, nie może być moim uczniem. Czyli wiecie, to nie jest szczyt świętości, to jest jej początek. Jeżeli w ogóle chcemy dostać się do szkoły <laughs> Jezusa, jeżeli w ogóle chcemy stać się, zacząć być Jego uczniami, to musimy najpierw wyrzec się wszystkiego, co posiadamy. I tak jak powiedział mój mąż też kiedyś, nie wiem, coś nagrywaliśmy, pamiętam, i to mi się spodobało, że powiedział, że wiecie, nie chodzi tylko o to, żeby po prostu to sprzedać wszystko, co mamy, ale żebyśmy byli od tego wolni, żebyśmy byli gotowi to oddawać, poświęcać dla Królestwa, oddawać Bogu. I dzisiaj właśnie w tym fragmencie Jezus mówi, ktoś mówi do Jezusa: pójdę za Tobą, Panie, lecz pozwól mi najpierw pożegnać się ze swoimi w domu. A Jezus mówi: nikt, kto przykłada rękę do pługa, a spogląda do tyłu, nie jest zdatny do Królestwa Bożego. I chciałabym Was zachęcić właśnie do tego przemyślenia tego zdania. Nikt, kto przykłada rękę do pługa, a spogląda do tyłu, nie jest zdatny do Królestwa Bożego. I dla mnie to jest, jakoś tak mnie dotknęło to zdanie na początku tego roku, że je sobie wypisałam na takiej mapie myśli, którą mam na każdy rok. Bardzo mnie to porusza. Wiecie, każdy ma jakieś zadanie wyznaczone od Boga. Każdy ma jakiś pług, do którego wyznaczył go Pan. I chciałabym, żebyście po prostu się zastanowili się nad waszą gorliwością, z jaką Dzisiaj ten pług ciągniecie, bo to jest pług <laughs> każdego dnia, tak jak Jezus mówi, jeśli kto chce pójść za mną, niech się zaprze samego siebie, niech weźmie swój krzyż i niech mnie naśladuje. I mam wrażenie, że to jest dokładnie o to chodzi, jeżeli chcemy być zdatni do Królestwa, jeżeli chcemy się w ogóle nadawać do tego, żeby wejść do Królestwa Bożego, to musimy zaprzeć się siebie, wziąć krzyż, czyli jakby wziąć, chwycić ten pług i biec za Jezusem, pchać to z taką, wiecie, pewnością, gorliwością, widząc cel wyraźnie przed sobą, no bo inaczej te bruzdy będą krzywe, jeżeli człowiek nie jest, tak sobie wyobrażam przynajmniej pracę na roli, jeżeli, bo to też teraz mam maszyny, tak? Kiedyś to inaczej wyglądało, ale jeżeli to się jeszcze kiedyś tak robiło ręcznie i trzeba było prowadzić te urządzenia, ten pług, to nawet jakoś tak za koniem, tak? No to trzeba było pilnować, żeby ta ścieżka była równa, tak? I trzeba było patrzeć przed siebie, nie można było się oglądać, bo inaczej nic nie byłoby, ta praca byłaby do niczego. I tak sobie po prostu myślę, że czasem ciężko nam, właśnie wręcz mam wrażenie, że niewielu chrześcijan potrafi docenić <laughs> swój pług. To znaczy rzadko spotyka się ludzi, którzy po prostu cieszą się z tego, że do czego Pan ich powołuje, cieszą się swoim powołaniem każdego dnia w tej codzienności, tak? Czy to jest rodzina, czy to jest wspólnota, czy to jest macierzyństwo, ojcostwo, czy jakieś takie życie po prostu dla Królestwa Bożego w inny sposób. A często jest tak, że wiecie, patrzymy na ten pług sąsiada i myślimy sobie, kurczę, ten to ma fajny pług, <laughs> jak ja bym mógł taki pług prowadzić, to ja bym <laughs> taką bym robotę robił dla Królestwa, że szok, nie? I jak często właśnie też, jak rozmawiam z ludźmi, to widzę, jacy jesteśmy niezadowoleni z tego, co robimy w życiu. W sensie Pan nam wyznaczył konkretne zadania, a my często myślimy sobie, kurczę, no gdybym miała tego męża, to bym dużo lepiej jakoś służyła Panu, to by moje życie było dużo lepsze, takie bym więcej owoców w tym życiu wydawała, tak? Byłoby takie bardziej owocne, sensowne, gdybym miała dzieci, gdybym z kolei miała mniej dzieci, albo gdybym miała więcej czasu, to bym mogła tak się poświęcić wspólnocie, no ale tu jeszcze kolejne dziecko się pojawiło, no i kurczę, no i <laughs> wszystko, prawda? Wszystko nie tak i wszyscy są niezadowoleni. A zobaczcie, nasza postawa powinna być dokładnie odwrotna. Powinniśmy, jeżeli rzeczywiście mamy Pana na niebie, to powinniśmy się ucieszyć z tego, że mamy szansę działać dla Jego Królestwa, że On nam daje konkretny pług do tego, żebyśmy nim zrobili dobrą robotę. Jeżeli Pan dał ci taki pług, to po prostu powinniśmy go chwycić i po prostu biec, nie oglądając się za siebie, dlatego że Pan nas wzywa do jakiejś bardzo ważnej roboty i ta robota musi być dobrze wykonana. I słuchajcie, ten pług oznacza nasze zbawienie, to jest pług specjalnie dla nas. Jeżeli wykonamy dobrze naszą robotę, to Bóg przyjdzie i nas nagrodzi. A jeżeli będziemy, wiecie, się obracać, się zastanawiać, kurczę, może to nie to, może gdyby jakoś to moje życie się inaczej potoczyło, to bym wtedy lepiej służył Panu, albo to byłbym szczęśliwszy i tak dalej, albo może jest mi ciężko, albo może coś bym chciał inaczej, albo... I wiecie, jeżeli pojawiają się w naszym sercu takie myśli i takie różne rzeczy ogólnie w naszym życiu, które dopuszczamy, które sprawiają, że pojawiają się wątpliwości, które sprawiają, że przestajemy pchać odważnie ten pług, może jakieś lęki, że to, co robię, jest nie dość dobre, jak to ludzie oceniają i tak dalej, to stajemy się, tak jak mówi Słowo Boże, niezdatni do Królestwa Bożego. Jesteśmy bezużytecznymi sługami. I niestety, jeżeli Pan nasz przyjdzie, to będziemy się wstydzić, jeżeli w ten sposób nas zastanie. Więc kochani, zachęcam Was z całego serca, żebyście dzisiaj ucieszyli się tym pługiem, do którego <laughs> Pan Was wybrał, żebyście ucieszyli się swoją codziennością, tak? Czy macie męża, czy go nie macie, czy macie żony, czy jeszcze nie macie, albo już nie macie, tak? Czy macie dzieci, a może nie macie dzieci, może macie wspólnoty, może macie jakieś inne zadania, do których powołał was Pan. Życzę wam z całego serca, żebyście po prostu odnowili w sobie tę gorliwość, zobaczyli, czy przypadkiem właśnie gdzieś nie straciliście tej gorliwości, nie zaczęliście się obracać, myśleć za dużo i po prostu nie odstąpiliście od zadania, które wyznaczył wam Pan. Jeżeli tak jest, to zachęcam was, tak jak święty Paweł zachęcił Tymoteusza, tak, w drugim rozdziale. On powiedział, to był w pierwszym liście, w pierwszym rozdziale. Matko, przepraszam, w drugim liście. <laughs> W drugim liście, pierwszym rozdziale. Przypominam ci, abyś rozpalił na nowo dar Boży, który jest w tobie przez nałożenie moich rąk. Nie dał nam przecież Bóg ducha lęku, lecz mocy miłości i trzeźwego myślenia. Nie wstydź się zatem świadectwa naszego Pana, ani mnie jego więźnia, lecz i ty znoś trudy dla Ewangelii, opierając się na mocy Bożej. No więc opierajmy się na tej mocy Bożej, nie zniechęcajmy się, ucieszmy się z tego, że Pan nas wybrał do swojej posługi. Niech kieruje nami właśnie duch mocy, miłości, trzeźwego myślenia i rozpalmy na nowo, zreanimujmy w sobie ten dar Boży, który jest w nas. No, <laughs> dobra, słuchajcie, to tyle na dzisiaj i do jutra.